Dzień dobry moi mili, z tej strony Agnieszka i witam się z Wami niestandardowo, bo nie jesteśmy w stajni, ale jesteśmy w domu. A to wszystko dlatego, że niestety pogoda nie pozwala mi na to, żeby nagrać e, ten odcinek mm, na dworze, a mamy troszeczkę do pogadania i chciałabym, żeby to tak, wiecie, y, przebiegło bez zakłóceń. Cześć! Patrzcie, kogo tu mamy. Przyszedł do mnie Samcio, Salemik. No dobrze, dobrze, już idźcie połóż tam. Tak, ty będziesz tutaj obserwował. Ja sobie będę do Was gadać, także możecie sobie przygotować, jak poprzednim razem odnośnie kosztów ze stajni, to możecie przygotować sobie herbatkę, możecie sobie przygotować coś do jedzenia i przebrniemy przez pewien temat, który bardzo Was nurtował, a było to to, czyli temat pierwszej wyprawki dla swojego konia i stwierdziłam, że nagram Wam ten odcinek, także dzisiaj sobie przejdziemy do tego, co jest Wam potrzebne do takiej pierwszej wyprawki dla swojego pierwszego konia. Ja Wam oczywiście też dam znać, co mi było potrzebne, co mi się sprawdziło i jakie ja popełniłam błędy, których Wy nie popełniajcie. Będę posiłkować się na pewno tutaj yy, drugim telefonem, bo sobie wszystko spisałam. Mam nadzieję, że wszystko, tak mi się wydaje, no ale zobaczymy. Jeżeli o czymś zapomnę, to mi po prostu przypomnijcie, ale wydaje mi się, że wszystko jest spisane. Zrobiłam sobie też takie podsumowanie. No i zrobiłam podział na dwie kategorie, czyli kategorię pierwszą, którą możecie jakby kupić sobie wcześniej, co polecam bardzo serdecznie, bo ja tak robiłam. <coughs> Jestem jeszcze chora chyba. Więc podzielimy sobie jakby ten temat na dwie kategorie przed zakupem konia. I kategoria druga, czyli rzeczy, które no już raczej polecałabym zakupić, jak już tego konia kupicie. Teraz Wam wytłumaczę dlaczego. Jak ja kupowałam, zanim kupowałam Kanadę, to ja Wam też gdzieś wrzucę ten filmik, może gdzieś tutaj się pojawi link do tego filmiku. Robiłam zakupy jeździeckie z Decathlona i tam już, wiecie co, zbierałam sobie wcześniej, dużo, dużo wcześniej. Zobaczcie, ile to było lat do tyłu. Ja Kanadę mam już, kurczę, no będzie trzy lata. Będzie trzy lata, jak mam Kanadę i dużo, dużo wcześniej zbierałam sobie sprzęt. Mam, że to jest naprawdę dobre rozwiązanie, dlatego że jak sami sobie za chwilę przejdziemy do dalszego etapu tego filmu, to zobaczycie, że jeżeli będziecie mieli kupić wszystko naraz, no to naprawdę to będzie dosyć spory koszt. Ja na przykład też tak miałam, że wszyscy się dziwili, po co ty to teraz kupujesz? Po co ci ten kantary teraz? Po co ci czapraki? Po co ci tamto? Słuchajcie, tak naprawdę to było najlepsze rozwiązanie ze wszystkiego, dlatego że ja nie musiałam kupować tego później. To sobie mogło leżeć w szafie i mogło sobie spokojnie czekać, a ja na przykład kupiłam to sobie taniej, bo była jakaś promocja, bo nie wiem, akurat była jakaś wyprzedaż i udało mi się to taniej kupić i to tak naprawdę Nic się z tym nie dzieje, może po prostu sobie czekać i leżeć. I naprawdę, jeżeli wiecie odpowiednio wcześniej, że planujecie już tego konia i na przykład Jezu, Salem, jemu się jakiś zoom włączyło i on tu biega po pokoju. Masz? Mam retrospekcję z tamtego filmu po prostu, gdzie nagrywaliśmy unboxing z Decathlona i biegał mój świętej pamięci króliczek. Tak teraz biega Salem. Też nie daje mi nagrywać. Dla mnie to była fajna opcja i Wam też polecam, jeżeli się przygotowujecie do czegoś takiego. Więc na pierwszy rzut na pewno pójdą szczotki. Yy, szczotki, myślę, że taki zestaw szczotek możecie spokojnie kupić do stu złotych. Cały taki zestawik najpotrzebniejszych podstawowych szczotek do czyszczenia konia. Na pewno do tych stu złotych myślę, że znajdziecie. Kolejną rzeczą jest kantar. Yy, kantary to generalnie wiecie, te ceny ja Wam podaję jakby od najmniejszej sumy, jaka jest, dlatego że wszystko wiadomo, możecie kupić albo najtańsze, albo najdroższe, albo no takie jakie chcecie, albo po środku, środkowa półka oczywiście. Wszystko zależy od Was, od Waszego budżetu i od tego po prostu, co chcecie kupić. Natomiast jeżeli byśmy chcieli iść najtańszym kosztem, to po prostu Wam podam takie widełki, powiedzmy od ilu takie rzeczy się zaczynają i od ilu najtaniej możecie takie rzeczy dorwać. Więc najtańsze kantary, jakie są, znalazłam mniej więcej od dwudziestu złotych. Kantary polecam mieć dwa, dlatego że wiadomo, z jednym by coś się zadziało, zerwałby się, cokolwiek, to w razie czego zawsze ten drugi jest. No jak wiecie, dwadzieścia złotych, no to myślę, że majątku te podstawowe kantary nie kosztują. Więc myślę, że jak najbardziej można dwa kantary już sobie na górkę ogarnąć. Oczywiście mogą to też być lepsze kantary w droższych, w droższych cenach, jakieś futerkiem, jakieś bardziej wypasione, wiadomo. Natomiast jeżeli Wam nie zależy, no to te najtańsze też będą w miarę ok. Kolejną rzeczą jest uwiąz, który też musicie mieć. I takich uwiązów też polecam mieć dwa. Takie uwiązy też kosztują od dwudziestu złotych, takie znalazłam. Posiłkowałam się tutaj troszeczkę Google, żeby sobie poszukać jakby najtańszych rzeczy, więc taki uwiąz też od dwudziestu złotych możecie sobie ogarnąć. No i polecam mieć dwa, no bo też w razie czego, gdyby się zerwał, cokolwiek zgubił, uwiązy w stajniach bardzo lubią się gubić, więc polecam również mieć dwa na sam początek, żeby w razie czego nie było, że nie ma. I kolejną rzeczą, y, która tutaj się zdecydowanie przyda i uważam, że jest bardzo potrzebna, jeżeli chodzi o zakup pierwszego konia, I do tej listy można ją dopisać, to jest derka polarowa. Derka polarowa, wiadomo, jest potrzebna, jak na przykład koń się spoci, jak koń się y, zmoczy i chcemy go osuszyć, no to wiadomo, derka jest potrzebna. Y, w ogóle, nawet jakby się rozchorował czy cokolwiek, warto taką derkę mieć. I teraz z mojego doświadczenia mogę Wam tutaj powiedzieć, bo ja zrąbałam na początku totalnie, ja kupiłam sobie jedną derkę. Yy, no i powiem Wam szczerze, że o jedną derkę za mało. Że takich derek też powinniśmy mieć na początku dwie. Już Wam tłumaczę dlaczego, z własnego przykładu. Yy, miałam konia w pensjonacie i konie, wiecie, wychodziły na dwór, wiadomo. Yy, to był akurat okres taki yy, jesienno-zimowy bodajże i wtedy padał deszcz. Yy, konie jak zeszły z łąki, no to yy, miały założone derki, żeby się osuszyły, no bo były całe mokre, bo wtedy naprawdę mocno padało. I żeby się osuszyły, to po prostu miały założone derki. No i ta derka, wiecie, no przez zimę, taki jak już jest zimno na dworze i tak dalej, no nie ma gdzie jej zbytnio wysuszyć. Yy, I ta derka po prostu nie wyschła. No i pojawił się problem, dlatego że ja miałam y, trening, no i wiadomo, jak jest zima, y, był wiatr, było zimno, ten koń się spocił, to również y, no, wskazane jest, żeby tego konia troszeczkę tą derką y, osuszyć i przykryć, żeby po prostu się nie przeziębił. No i pojawił się problem, no bo moja derka nie wyschła. No i bardzo szybko zakupiłam drugą. Na szczęście gdzieś tam y, <laughs> udało mi się pożyczyć od kogoś y, derkę i, i wtedy było y, gites. Natomiast bardzo szybko po prostu drugą derkę dokupiłam. One też nie są drogie, słuchajcie, derka polarowa y, kosztuje od stu złotych. Już możecie derkę najtańszą dorwać polarową, także też polecam mieć dwie. I kolejną rzeczą jest oczywiście lonża. Lonżę możecie zakupić już od pięćdziesięciu złotych. Oczywiście, no, podaję, tak jak mówię, te stawki od najmniejszej. Kolejną rzeczą jest, skoro jest lonża, no to oczywiście bat do lonżowania i takie baty zaczynają się od siedemdziesięciu złotych w górę. Kolejna rzecz to czaprak. No i tutaj czaprak też również polecam mieć sztuk dwa, yy, bo podobnie jak derka, wiecie, yy, no pobrudzi się, yy, nie wyschnie, cokolwiek, lepiej mieć dwa na zmianę na początek, nie muszą to być nie wiadomo jakie drogie czapraki. Czaprak też dostaniecie spokojnie od stu złotych, także dwa czapraczki na start jak najbardziej możecie sobie zanotować. Odżywka Nie jest to jakiś must have, ale zawsze się przyda, żeby ta odżywka była. Nie jest to must have, ale do pięćdziesięciu złotych, jeżeli chodzi o te, te mm, odżyweczki, na pewno coś dostaniecie. I kolejną rzeczą jest miska dla konia. Tutaj Wam gdzieś wstawię, o co mi chodzi. To jest taka gumowa miska i powiem Wam, że ja sobie nie wyobrażam nie mieć tego na początku, bo to jest, to jest po prostu wiadro, miska, do której użyjecie do wszystkiego, nie? Potrzebujecie tego do meszyku, nie ma sprawy, jest do meszyku. Potrzebujecie, żeby na przykład, nie wiem, musicie umyć kopytka, robicie sobie tutaj szamponik ładnie, wszystko to się po prostu przyda do wszystkiego. To jest taka uniwersalna micha, że ona się przyda po prostu do wszystkiego. I polecam sobie taką zakupić. Ona kosztuje około trzydzieści złotych, myślę, że już taką dostaniecie. E, także to też polecam mieć. Cześć Sali. Co tam? Aha. I teraz przejdziemy sobie do kategorii numer dwa, czyli to będzie sprzęt, który ja już polecam kupić jednak jak będziecie y, tego konia posiadali. Y, już Wam tłumaczę dlaczego. Sullivan, nie czaj się na ten statyw. Błagam Cię. Masz! Matko jedyna. Kupić, jak już macie konia. Dlaczego? Ponieważ y, dopiero teraz tak naprawdę wiecie, y, jak dokładnie ten sprzęt dopasować. Y, nie opłaca się tak naprawdę kupować sprzętu wcześniej, takiego, wiecie, droższego, typu ogłowie, siodło i tak dalej, dlatego że y, nie wiecie, jaki ten koń będzie, jakiego kupicie, jaki on będzie potrzebował rozmiar i tak dalej. I jeżeli kupicie do przodu, no to niestety później może być problem, że trzeba będzie sprzedawać, no bo nie będzie pasować i będziecie się denerwować, że wiecie, kupiliście na przykład, nie wiem, za kupę kasy siodło, a ono nie pasuje, no bo, no bo ten koń jednak potrzebuje innego siodła. Ja na przykład tak miałam z Kanadą, dlatego że była okazja, kupiłam siodło yy, i niestety ono było dobre do czasu, było dobre na nasze początki, ale później z czasem i tak musiałam zmienić to siodło, bo Kanada po prostu nabudowała się inaczej, potrzebowała innego siodła, no i w ogóle jest specyficzna <laughs> generalnie i musieliśmy zrobić nowe siodło od podstaw, no a to musiałam sprzedać, także... I pierwsza rzecz to będzie ogłowie. Yy, ogłowie dostaniecie od trzystu złotych w górę, oczywiście w zależności od tego, jakie to ogłowie byście chcieli, no bo są oczywiście różne. Więc tak, jeżeli chodzi o siodła, yy, jeżeli chodzi o siodła, to macie w sumie takie dwa wybory, z których możecie skorzystać. Yy, Myślę, że całkiem trafne. Pierwsza z nich jest taka, pierwszy wybór, że wzywacie saddlefitera On Wam tego konia mierzy i jeżeli oczywiście budowa i wszystko będzie pozwalać i on Wam, wiecie, dopasuje, no to możecie szukać używanych siodeł. Będzie to mniejszy koszt na pewno. Według danych takich jak Saddle Fitter Wam powie i możecie wtedy próbować szukać takiego używanego siodła. Wtedy ta cena powinna być mniejsza <laughs> niż siodło nowe. Druga opcja to jest oczywiście nowe siodło, czyli wzywacie również Saddle Fittera albo przedstawiciela danej marki, danego producenta siodła i oni również Wam mierzą te, tego konia. No i ustalacie, jaki chcielibyście model, jak to siodło ma wyglądać. No i oczywiście koszt takiego siodła będzie większy, no bo to już będzie siodło robione typowo pod Was, pod, pod Waszą miarę, także na pewno ten koszt będzie większy. Natomiast siodło używane, no na pewno koszt mniejszy, w zależności od tego, jakie tam poprawki zostaną naniesione i tak dalej. Także jeżeli o to chodzi, no to, no to jest różnie tak naprawdę, bo używane siodło możecie nawet trafić tam powiedzmy za dwa tysiące, ale możecie równie dobrze wydać na nie pięć, dziesięć tysięcy, w zależności od Waszego budżetu oczywiście. No ale dobra, przyjmijmy, przyjmijmy, że znajdujemy siodło za dwa tysiące na potrzeby tego filmu. Skoro mamy już siodło, no to musimy mieć do tego siodła popręg. Popręg myślę, że dostaniemy już od jakichś stu pięćdziesięciu złotych, coś takiego. Strzemiona, myślę, że też te podstawowe, najbardziej podstawowe, myślę, że też znajdziecie od stówy. Puśliska, no bo na czymś te strzemiona się muszą trzymać, także puśliska to są oczywiście te paski, na których trzymają się strzemiona, także puśliska też myślę, że do stówki by się udało ogarnąć. Myślę, że też takim ważnym elementem są ochraniacze na nogi, także komplet takich czterech ochraniaczy to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Na pewno możecie też trafić taniej, ale przyjmijmy, że dwieście pięćdziesiąt. No i oczywiście wędzidło. Yy, też myślę, że takie podstawowe, najprostsze wędzidło znajdziecie do, może nie do, właściwie od. Yy, myślę, że takie wędzidło znajdziecie od stówki w górę. No i jeżeli chodzi o sprzęt, to myślę, że to jest na tyle dla konia. Yy, na pewno jeszcze przyda się dla tego pierwszego konia cała apteczka, cała masa różnych preparatów i tak dalej, ale o tym chcę nagrać osobny odcinek odnośnie apteczki. I teraz chyba coś, na co czekacie najbardziej, czyli podsumowanie całego tego naszego e, przedsięwzięcia, czyli ile to wszystko tak mniej więcej wyszło. E, po podsumowaniu tego, słuchajcie, wszystkiego, e, wyszło mi e, jakieś trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych.
Także biorąc pod uwagę to, że mielibyśmy kupić wszystko naraz, yy, bo wiecie, zakup konia to jest jedno, yy, ale później czasem sobie niektórzy nie zdają sprawy, że jeszcze cała ta otoczka całego tego sprzętu to też jeszcze bardzo dużo kosztuje. I ja naprawdę polecam kupować sobie to wcześniej, jeżeli jest możliwość. I tak jak mówiłam, z tej pierwszej kategorii, yy, to, co nie potrzebuje, wiecie, wymiarów, yy, co może sobie leżeć, co spokojnie możecie sobie kupić wcześniej, to jak najbardziej kupujcie jakieś szczotki, czapraki i tak dalej. Pomalutku naprawdę zbierajcie sobie to wszystko, bo uwierzcie mi, że będzie Wam dużo, dużo lżej, jak już faktycznie przyjdzie do zakupu tego konia i nie będziecie musieli po prostu tego wszystkiego naraz kupować.
Natka pytała mnie na Instagramie, czy ją pozdrowię na filmie, także pozdrawiam Cię serdecznie, Natka, mam nadzieję, że to teraz oglądasz.
Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie mi łapkę, możecie też zasubować, e, możecie też dać mi znać w komentarzu, jakie jeszcze odcinki chcielibyście widzieć. E, jeżeli podoba Wam się oczywiście taka treść gadana, gdzie sobie tutaj do Was rozmawiam. E, no i co? Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i cześć!